Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku, moi kochani, chciałbym Wam zaprezentować kolejne nowości, jakie dostałem ze sklepu karteina.pl. Dla przypomnienia, kto jeszcze nie robił zakupów na sklepie, jest możliwość rabatu 10%, jeżeli wpiszecie kod LUKASZM1. Także serdecznie zapraszam. Mega dużo nowych rzeczy w tym sklepie, których no nie ma w Polsce gdzie indziej. Za granicą są, owszem, ale to trzeba płacić cło, jak się z Anglii ściąga, dodatkowe koszty są, więc warto w Polsce na karteina.pl zakupić i macie jeszcze rabacik. Co ja tutaj, moi kochani, dostałem? Przede wszystkim mega nowość, multipack update'owy z Topsa Euro 2024 Germany. W środku będziemy mieć w końcu karty z Polakami. Także to sobie dzisiaj na odcinku otworzymy za chwileczkę. Oprócz tego dostałem tutaj taki collector pack z figurkami, więc te wcześniejsze saszetki i ten zestaw sobie otworzymy na jednym odcinku. Połączymy to, także to dzisiaj odkładamy na boczek, nie będziemy otwierać, tylko na osobnym odcinku. I tak samo tutaj mega multipack z kartami Klub 100. To jest, moi kochani, też ekskluzywna rzecz. Tylko w Anglii można to kupić, w Niemczech na Sticker Point albo w Polsce na karteina.pl. Jest możliwość trafienia tutaj karty Klub 100. Wpadają one co 4 multipaki, mniej więcej 4-5 multipaków, więc zobaczymy, czy będę miał szczęście. I saszetka tak zwana Pro. Otwierałem już całego boksa, ale zapewne nie wiedzieliście, że na sklepie karteina.pl jest również możliwość zamówienia takich saszetek. Także to sobie też otworzymy. Zobaczymy, czy dzisiaj, czy na osobnym odcinku. Na pewno update'owy multipack będzie otwierany zaraz. Co my tutaj mamy? 34 ekskluzywne karty. Nowe oczywiście. 27 z zespołami, które się zakwalifikowały później z tych baraży, czyli Ukraina, Polska i Gruzja. Następnie 5 kart Breakthrough Baller i dwie karty limitowane Center Stage. Na okładce mamy Yamala, Ronaldo, Kane, Van Dijk i zawodnik z Belgii.
Tutaj jest też wzmianka odnośnie tego boksa Golden Glory, którego otwierałem ostatnio. Będzie też box tak zwany Tournament Celebration Box. W środku ma być limitka ta brakująca, numer 21. No i tu jest właśnie też pokazany ten box Premium Pro. Ta saszetka właśnie jest z tego boksa i są ekskluzywne karty limitowane Premium Pro. Ok, lecimy, otwieramy i zobaczymy, jak wyglądają te karty. Jacy Polacy są na kartach, to też jest mega ważne. No i pięknie jest ekskluzywna checklista. Polska: Wojciech Szczęsny, Jan Bednarek, Jakub Kiwior, Nikola Zalewski, Przemysław Frankowski, Sebastian Szymański, Piotr Zieliński, Karol Świderski i Robert Lewandowski, czyli 9 kart z Polakami, tak samo jest 9 z Ukrainy i Gruzji. Z Ukrainy Trubin, Zinczenko, Mykolenko, Zabarni, Stepanienko, Sudakow, Jarmolenko, Mudryk i Dowbyk. Gruzja: Mamardaszwili, Kaszia, Kwerkwelia, Kakabadze, Dawitaszwili, Kwekweskiri, Kwaraczelia, Czakwetadze i Mikautadze. Dodatkowo mamy 5 kart Breakthrough Baller, Lavia, Ramsey, Inacio, Samardzic i Yamal i dwie limitki Harry Kane i Cristiano Ronaldo. To jest ten zestawik w tym multipacku update'owym. Ok, lecimy najpierw tutaj z tą saszetką, gdzie są karty z zespołami. No i jako pierwszy nam tutaj pojawił się bramkarz z Gruzji, Mamardaszwili. Następnie Kaszia, Kwerkwelia, Kakabadze, Dawitaszwili. Są oczywiście też numerki każdej poszczególnej karty. Kwekweskiri, Kwaraczelia, Czakwetadze i Mikautadze. I tutaj Ukraina, czyli Polacy będą w drugim opakowaniu, gdzie będą limitki i te karty Breakthrough Baller. Ukraina: Trubin, Zinczenko, Mykolenko, Zabarni, Stepanienko, Sudakow, Jarmolenko, Mudryk i Dowbyk, czyli też 9. No i teraz otwieramy tą drugą saszetkę. I mamy jako pierwszą limitkę z Cristiano Ronaldo. Center Stage Cristiano Ronaldo. A druga to Harry Kane. Czyli mamy dwóch genialnych piłkarzy. Kodzik. No i teraz Polacy. Wojciech Szczęsny, Jan Bednarek, Jakub Kiwior, Nikola Zalewski, Przemysław Frankowski, Sebastian Szymański, Piotr Zieliński, Karol Świderski i Robert Lewandowski. No i karty Breakthrough Baller, czyli na okładce tam jest Lavia, Belgia, Ramsey, Anglia, Gonzalo Inacio, Portugalia, Samardzic, Serbia i ostatnia karta Yamal, Hiszpania. Tak to, moi kochani, wygląda, czyli mamy w końcu Polaków na kartach update'owych. Robert Lewandowski jest, Świderski, Zieliński, Szymański, Frankowski, Zalewski, Kiwior, Bednarek i Szczęsny. Także dajcie znać, moi kochani, co myślicie odnośnie tego multipacka update'owego. Czy będziecie go kupować? Jeżeli tak, to wiecie gdzie macie tutaj wszystko. Będzie pod filmem również link do sklepu. Także to tyle. Dziękuję za produkty, Jurku. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!